Słuchajcie, to jest nasz inauguracyjny film. To nie będzie jeszcze docelowy materiał, ale chcieliśmy Wam zaprezentować projekt AUTOironiczni. Trzech założycieli, tego trzeciego dwujajowego bliźniaka jeszcze z nami nie ma. Będą samochody, będą wydarzenia.
Łysy się.
Ty chcesz coś powiedzieć, ja nie dopuszczę do głosu, mów.
Ja chciałem tylko powiedzieć, że się nie znam, ale zawsze się wypowiem i zawsze przeciwnie niż on. A Łysy z Łodzi, którego serdecznie pozdrawiamy, kiedyś dołączy.
Tak, dołączajcie do nas na fanpage'u, niedługo ruszy strona i ruszą docelowe filmy. My dzisiaj jesteśmy na SLOWMOTION, to jest taka bardzo fajna impreza robiona przez kilka klubów. Zaraz sobie zobaczycie. Na razie, trzymajcie się.
Cześć. Moje
Ale ładne.